Cześć wszystkim, jestem Wiktoria, będę waszą nową trenerką judo w Samuraj Gym na ulicy Bałtyckiej. Zapraszam wszystkich serdecznie i widzę każdego z was ze mną razem na tatami. Wydaje mi się, że najbardziej charakterystyczną rzeczą w judo są rzuty. Chyba mm, judo wyróżnia się to jako sport walki, że po prostu są rzuty, jest ten kontakt bardzo bezpośredni, bo cały czas gdzieś pracujemy tutaj na uchwycie. Nie możemy schodzić poniżej pasa, bo za to są kary, ale cały czas pracujemy po prostu na uchwycie z tyłu, z przodu. Więc myślę, że to wyróżnia judo właśnie, że nasza sztuka walki jest bardzo bezpośrednia. I właśnie są te rzuty, które wyróżniają naszą sztukę walki. Gdzieś jak ogląda się nawet olimpiadę, od razu jak ktoś ogląda, czy ktoś zobaczy nawet na YouTube jakieś filmiki, no to widać, że jeśli był to rzut i charakterystyczny ippon, który kojarzy dużo osób, których nie zna judo, no to od razu po tych rzutach czy po tych charakterystycznych słowach to wiemy, że to jest judo. W początku bardzo dużo adaptuję dziećmi z samą podłogą, w sensie z samą matą, na której ćwiczymy, czyli po prostu powolutku, po kolei uderzamy każdą częścią ciała o matę. Zaczynamy od bardzo niskiej pozycji, czyli zaczynamy tak naprawdę od siadu, gdzie bardzo mało w tej pozycji może się stać dziecku, dlatego wtedy powoli uczymy się tych padów, o których mówiłam, o tym bezpiecznym upadaniu i powoli, powoli zaczynamy z pozycji siedzącej wchodzić do pozycji kucznej i tak dalej. Więc tak jak mówiłam na początku, uczymy się samych padów, żeby jednak to ciało przyzwyczaić do upadku na matę. Nie wchodzimy od razu w rzuty, a jak wchodzimy od rzuty, to również z pozycji bardzo niskiej, na kolanach, gdzie przyzwyczajamy nasze ciało do tych upadków. Pierwsza rzecz tak naprawdę, którą chciałabym przekazać moim zawodnikom, albo ich tego nauczyć, gdzieś im to tak naprawdę pozostawić, to szacunek. Szacunek do drugiej osoby, ale tak naprawdę do siebie, żeby jednak cały czas szanować drugą osobę, no ale też w pełni szanować siebie i zgadzać się w pełni z sobą. Myślę, że to jest wartość, którą chciałabym bardzo przekazać moim zawodnikom, żeby pamiętali to na lata. Na pewno ma też przełożenie i na walkę sportową, gdzie jednak ten szacunek musi być. Musimy się, yy, musimy podziękować zawodnikowi za, za walkę, musimy się ukłonić zawodnikowi przed walką, po walce, więc to jest tak naprawdę szacunek. Potrzebny jest na treningu, żeby szanować innych zawodników, innych swoich kolegów z maty, yy, trenera, <laughs> to najważniejsze. No a w życiu codziennym no to szacunek tak naprawdę jest potrzebny w każdym obszarze życia. Dla rodziny, na, nawet w sklepie, <laughs> żeby mieć szacunek do drugiej osoby.
Na pewno powiedziałabym, żeby nigdy nie przestawała, żeby zawsze wierzyła w siebie, bo często tej wiary brakowało. Nieważne, co się stanie, to żeby zawsze szła po swoje i zawsze, tak jak powiedziałam, wierzyła w siebie i w swoje marzenia i nigdy nie odpuszczała.
Nóżka. I mocno, mocno pchaj, mocno zabieraj mi nogę. Piona!
Jeszcze jedną zabawą w judo, gdzie już nie nawiązujemy do padów, do tego całego przemieszczania, tylko do walki samej. Ja ją sama nazwałam żółw, <laughs> ponieważ y, ćwiczą w niej dwie osoby, czyli dwóch zawodników. Y, jeden jest bardzo schowany w pozycji żółwia y, na macie, a drugi musi go przewrócić na plecy, czyli jeden oporuje, drugi musi go przewrócić. Cały czas gdzieś są te elementy walki, elementy parteru, który również w judo występuje. Muszą mieć frajdę, ale też muszą gdzieś wykorzystać tą swoją siłę, żeby jednak albo nawet pomyśleć, jak obejść, czy złapać za pas, czy złapać za judogę, gdzie złapać, żeby jednak wywrócić tą osobę, żeby to się udało. Cieszę się, że mogliście mnie wysłuchać. Mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem we wrześniu w Samuraj Gym i oczywiście, że poznamy się lepiej. Do zobaczenia. <laughs>